Cześć, zapraszam Was na wyjątkową transmisję ze startu nowej wersji New World Aeternum. Dlaczego wyjątkową? Ponieważ postawiłem sobie ambitny cel wbić sześćdziesiąty piąty poziom i ukończyć wątek główny, bez żadnej przerwy. To będzie prawdziwy maraton pełen akcji, wyzwań i niespodzianek, gdzie zobaczycie, jak radzę sobie w intensywnej walce o endgame. Wpadnijcie, kibicujcie i zobaczcie, czy udało się osiągnąć cel. Nie możecie tego przegapić. Ale to nie wszystko. Już w poniedziałek o dziewiętnastej w przeddzień startu zapraszam na specjalną transmisję, gdzie poruszę kluczowe tematy. Tematy, które pomogą Wam lepiej przygotować się do gry. Jakie podejście do gry obrałem i jak wygląda mój plan na start? Jak efektywnie przygotować się do startu? Omówienie buildu, którym zamierzam grać? Questy poboczne, które warto wykonać? Jak najlepiej rozdawać punkty terytorialne i gdzie kupić domki? Strategię dotyczącą zdobywania przedmiotów? Co warto robić, a co pominąć? I wreszcie omówienie planów dotyczących gildii i frakcji. Jeśli chcesz dobrze zacząć swoją przygodę w Aeternum i nie dać się zaskoczyć, dołącz do streama. Czekam na Was. Twitch T V M R R N I. Do zobaczenia.